Cześć, dzień dobry, witam was wszystkich bardzo gorąco oraz serdecznie w kolejnym odcinku na tym kanale. Z tej strony Kosmo i zapraszam was oczywiście bardzo mocno do oglądania. Jak zapewne każdy z was, ja też interesuję się losami naszego świata i naszej planety. Sam staram zmieniać się, staram się, aby zmienić w sobie coś na lepsze, aby nie dokładać się do niszczenia pięknej przyrody i zastanawiając się nad tym, wpadła mi taka myśl. Czy jest możliwe to, aby Simowie żyli w 100% ekologicznie, w 100% na własny rachunek, nie produkując śmieci, nie produkując plastiku, po prostu żyjąc zgodnie z naturą, z ekologią? No i cóż, czy da się? Musiałem to sprawdzić, a rezultaty były naprawdę zaskakujące, więc zapraszam was do obejrzenia tego odcinka, bo no cóż, nie powiem, że nie, ale naprawdę jest warto ten odcinek obejrzeć. Na sam początek postanowiłem stworzyć taką historię w tle, no bo przecież nie każdy sim, tak samo jak nie każdy człowiek jest gotowy na odrzucenie wszystkich dóbr, jakie daje świat. Niewielu jest gotowych na takie poświęcenie, na bycie 100% ekologicznym. Cóż, przedstawię wam tych simów. Ivy Eko to miłośniczka natury, wegetarianka, która uwielbia psy. Od zawsze uważała, że przyroda jest czymś, co jest najcenniejsze na świecie i trzeba to chronić. Nie musiała szukać długo, ponieważ perfekcyjny partner pojawił się tuż za rogiem. Jest to Christopher, wegetarianin, dziecię wyspy, który uwielbia naturę. Ekożycie moich simów zacząłem od upewnienia się, że ich parcela ma cechę brak przyłącza. Wydaje mi się, że niewiele osób w ogóle wie, że taka cecha istnieje, a mówi ona o tym, że elektryczność i woda nie zostały na tej parceli podłączone. Co oznacza oczywiście brak rachunków i to dopiero nazywa się życie zgodnie z przyrodą. Cecha ideał, nieprawdaż? Sam nie do końca zdawałem sobie sprawę z jej istnienia. Doszła ona wraz z dodatkiem Wyspiarskie Życie i według mnie pokazuje ona zupełnie inne spojrzenie na grę i umożliwia zupełnie inny rodzaj rozgrywki. Nie wydaje mi się, żeby w poprzednich częściach taka cecha w ogóle istniała i taka możliwość w ogóle istniała. Po jakimś czasie po prostu przychodził do nas komornik, tak? I zabierał nam wszystko, a prąd i wodę i tak mieliśmy. Tutaj tego nie ma od samego początku i nie ma też rachunków. Cóż, następnie postanowiłem udekorować dom i w tym momencie ukazała się najciekawsza rzecz, czyli cecha obiektów pod tytułem działające bez przyłącza. Okazało się, że niektóre kuchenki, kibelki, prysznice, umywalki, lampy, czy wszystkie kominki mają tą cechę i pomimo tego, że w naszym domu nie ma kompletnie elektryczności, to z tych urządzeń da się korzystać i nawet da się to jakoś wytłumaczyć. Kuchenka może być na przykład kuchnią węglową lub na butlę gazową, choć ta węglowa wydaje się być bliższa środowisku.
Co prawda na kuchence nie ugotujemy wszystkich potraw, ponieważ ma ona opcję pod tytułem gotuj bez przyłącza, co pozwala nam ugotować tylko i wyłącznie tosty z serem i jajka na toście. Ale to zawsze coś, prawda? Zawsze jakoś nasi simowie mogą się żywić, więc jest opcja dla ekoświrów na to, żeby przeżyć. Choć nie do końca gotowanie i kupowanie jajek i chleba wydaje mi się być eko. Więc ja rozpracowałem to troszeczkę, można powiedzieć, inaczej. Ale na razie przejdźmy do prysznicowania kąpieli. Sim może wziąć tylko szybki i chłodny prysznic, co daje mu nawet nastrójnik ciepława kąpiel, mówiący o tym, że woda trafiła tam, gdzie powinna, ale pozostawiła na powierzchni powłokę i zapaszek i to sprawia, że nasuwa się pytanie, czy tak naprawdę cokolwiek jest czystsze. I faktycznie wydaje mi się, iż pomimo takiej kąpieli pasek higieny zapełnia się simom maksymalnie, to jego spadek jest znacznie szybszy niż w przypadku kąpieli w ciepłej wodzie. Samo to, że simowie mogą się kąpać, można wytłumaczyć tym na przykład, że zbierają sobie deszczówkę, wodę deszczową albo jakąś wodę z pobliskich rzek czy oceanu i jakoś ją przetrzymują w większym zbiorniku wodnym, po czym używają do kąpieli, mycia rąk czy mycia na przykład naczyń. Także jest na to też wytłumaczenie jakieś, gdybyśmy chcieli być tak 100% eko. Moim simom dodatkowo kupiłem balię po to, aby mogli wyprać swoje ubrania, bo to doszło z dodatkiem Wielkie Pranie i wtedy był właśnie też taki szał na bycie eko, więc również to zrobiłem. Oraz półkę na książki, ponieważ no nie mają prądu, a z czegoś muszą czerpać rozrywkę i zabawę. No cóż, wychodzi na to, że moi simowie są ustawieni. No cóż, nie do końca, ponieważ ja osobiście wyzerowałem im fundusze. Uznałem, że jak 100% eko, to 100% eko i wydawać pieniądze będą oni mogli tylko na karmę dla Badiego, czyli dla naszego pieska, ale najpierw muszą oni na nią zarobić. Co nie wydaje się trudne, ponieważ mieszkają na plaży, a tutaj roi się od muszelek, które po prostu można sprzedać, więc jakby o te najmniejsze pieniądze jakoś bardzo się nie martwiłem, a ta karma też nie jest jakaś taka, że trzeba ją jakby co 3 godziny dawać, tylko raz na dzień starczy pieskowi. Głód to potrzeba, którą trzeba wypełnić. Nie chcemy, aby nasi simowie stracili na wadze lub co gorsza poumierali. Tak jak mówiłem, można gotować na kuchence bez przyłącza, ale starałem się tego nie robić. Jedynie na samym początku, gdy ogródek moich simów nie do końca wydawał jeszcze plony, to postanowiłem, że pozwolę im jeść rzeczy przygotowane na kuchence. Ciekawym zjawiskiem jest to, że pomimo tego, iż nie mamy przyłącza, nie mamy elektryczności i zrobimy sobie jakieś danie, standardowo gdy postawimy sobie je na blacie ma ono 9 godzin na spożycie, ale po włożeniu do lodówki, która nie jest podłączona do prądu, robi się 6 dni, czyli jakby lodówka działała, więc to jest do poprawienia EA. Zdecydowanie do poprawienia.
Sprawę głodu rozwiązałem przydomowym ogródkiem. Moi simowie mają tam kilka swoich upraw, tylko pamiętajcie, aby rozplanować to lepiej niż ja i czytać opisy owoców i warzyw, które sadzicie. No bo po co wam na przykład warzywa, które rosną tylko w jesień, sadzić w lato, gdy wiadomo, że one nie wyrosną. Ale to tylko ja, nie jestem ogrodnikiem, także mam kilka warzyw, które sobie czekają na jesień. Rzeczą użyteczną okazały się też pszczoły produkujące miód, ponieważ okazało się, że miód jest bardzo pożywny i wypełnia cały pasek głodu. Także polecam bardzo mocno pszczoły, pomimo kilku ugryzień, to moi simowie radzą sobie z nimi całkiem nieźle, naprawdę. Jeśli chodzi o rzeczy, które totalnie się nie sprawdziły, to jest na pewno krzak ze Spotkajmy się. Myślałem, że moi simowie będą tam, wiecie, załatwiać swoje potrzeby, a okazało się, że jedynie nasza psinka chodzi tam i nawala się skunksem, się z skunksem, a nie skunksem się nawala, po czym robi się chora, więc nie jest to najlepszy pomysł, jeżeli chcecie żyć eko ze zwierzęciem. Jeżeli bez zwierzęcia, no to myślę, że zda to swój egzamin. Jeżeli ze zwierzęciem, to nie do końca. Wracając do śmieci, czy da się nie produkować śmieci w The Sims 4? Odpowiedź brzmi tak. Chyba że macie pieska, który robi kupy. Ja myślałem, że wiecie, kupa będzie idealnym po prostu nawozem dla jakichś tam roślin, kwiatów, owoców, warzyw, a okazało się, że moi simowie po prostu z dorodnej kupy zrobili jakieś brzydkie śmieci. Jak? Ja sam nie wiem, jak to się wydarzyło naprawdę. I na tym kończy się mój eksperyment. Teraz czas na podsumowanie wszystkiego i wnioski. Eko życie w Simsach jest możliwe. Możliwe jest nawet życie bez grosza, mając wszystko zaplanowane. Przydomowy ogródek, pszczoły i tym podobne. Życie bez wydawania pieniędzy jest możliwe, ale jeżeli nie macie zwierzaka, ponieważ one często chorują i nie jedzą warzyw, tylko karmę, dlatego musicie o tym pamiętać i musicie zabrać się do weterynarza. Więc jeżeli nie macie zwierzaka, no to będzie trudno wam przeżyć za 0 simoleonów. A teraz przejdźmy do tego, jak wy, ja, dbamy o naszą planetę. Ja na pewno nie jestem jakimś ekofreakiem, ale staram się ograniczyć plastik, wiecie, nie brać słomek, gdy jestem w jakiejś restauracji czy w kawiarni. Jeżdżę samochodem na gaz, a gaz jest najbardziej ekologicznym paliwem z wszystkich paliw. Przy kupowaniu czegoś w sklepie staram się brać własną siatkę, taką materiałową, chyba że o niej zapomnę, ale wtedy staram się brać to wszystko w ręce i wtedy panie ekspedientki mają ogromny ubaw ze mnie. Cóż, a wy jak dbacie o naszą planetę? Wiecie, to nie musi być nic dużego. Wystarczy jakiś mały krok, bo ten mały krok może być dużym krokiem dla naszej planety. Czym więcej osób, które chociaż troszeczkę zwracają uwagę na ten temat, tym lepiej. Dlatego zachęcam was do dbania, do myślenia o tym, wiecie, zostawmy coś dla naszych dzieci, tak? One też muszą jakoś żyć, jakoś oddychać.
Zachęcam również do grania eko w The Sims 4, bo to jest naprawdę fajna przygoda i mi się grało bardzo, bardzo miło. I póki co nie pozostało mi nic, tylko podziękować za ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się on spodobał, że mój eksperyment będzie obejrzany, że w ogóle zaciekawi was ten film, bo nagrywam ten odcinek czwarty raz. W końcu za czwartym razem postanowiłem nagrać go ze scenariuszem, bo wcześniej mój odcinek wyglądał cześć, robimy eko życie w Simsach. <laughs> Także teraz nagram go ze scenariuszem i mam nadzieję, że ten odcinek wam się spodoba. A póki co dziękuję wam wszystkim bardzo, bardzo mocno za oglądanie. Jeżeli spodobał się ten film, to zasubskrybujcie mój kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie, polajkujcie, jeżeli jeszcze tego nie robicie. I napiszcie oczywiście, jak wy dbacie o naszą planetę i czy robicie coś więcej, czy robicie mniej, czy robicie cokolwiek, bo jeżeli robicie cokolwiek, to jesteście po prostu super i najlepsi na świecie. Dziękuję jeszcze raz wam za obejrzenie tego filmu. Mam nadzieję, że wam się spodobał i życzę wam powodzenia w te upały, bo ja... <sighs> Upały to nie jest mój czas. Ja po prostu muszę mieć przerwy co 3 minuty w nagrywaniu na wzięcie oddechu i ochłodzenie się, zważając na to, że mieszkam w takim kartonie, w którym jest dosyć ciepło. <laughs> Dziękuję wszystkim za oglądanie. Widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia i do następnego. Peace, yo, do następnego. Cześć, papatki i w ogóle wszystko.